Szanowni, jeżeli na Waszych roślinach pojawiły się mozaikowate plamki, a na ich końcach drobne pajęczynki, to wyrok już zapadł. Przędziorek, a to oznacza wojnę. Dzień dobry. Kochani, przędziorki to nie są żarty. Słuchajcie, to są maleńkie, paskudne, wstrętne i wyjątkowo zjadliwe stworzenia. Dlaczego są takie zdradliwe? Bo są, słuchajcie, maleńkie i żerują zazwyczaj po spodniej stronie liścia. Dlatego zauważamy je wtedy, kiedy tak naprawdę jest już za późno. Dlatego obserwujcie swoje rośliny nawet wtedy, jak wyglądają na super zdrowe. Zobaczcie, moja musela, taka niby zdrowa, a co tutaj jest? Haha! I właśnie, i to jest, słuchajcie, z niej liść. Dolny liść, który wygląda, no generalnie paskudnie. Zobaczcie, tutaj jest tych pajęczyn już mnóstwo. Ten liść ma już takie powygryzane plamy, że to już jest nie do uratowania. I słuchajcie, jak się ustrzec przed takim przędziorkiem, jak z nim walczyć? No słuchajcie, to jest wojna. To nie jest tak, że załatwimy sprawę jednym opryskiem. To się niestety tak nie da. Słuchajcie, zaczynamy od początku. Wróg nasz wygląda tak. Jest malutki, jest szybki. W porównaniu z mszycą, w tym samym powiększeniu, zobaczcie, to jest maleńka pierdółka. A jakie szkody może wyrządzić, tak? Więc szukamy najpierw na liściach oznak. Jeżeli znajdziemy takie oznaki, przystępujemy do działania, nawet jeżeli wydaje się, że nie ma takiej potrzeby, bo jest tego mało. Pierwsza linia frontu, słuchajcie, jest mechaniczna. Mechanicznie trzeba usunąć jak najwięcej tych dziadostw z naszych liści. Gąbka, woda, kropla płynu do naczyń i w moim przypadku, słuchajcie, śmierdząca substancja, woda z ząbkiem czosnku. To sobie stoi tak od 24 godzin i po takim czasie taki ząbek, który tylko został zgnieciony, dolewamy to do tej wody i tą gąbką liść po liściu systematycznie współczuję właścicielom Beniaminów, którzy <laughs> mają takie coś do zrobienia, ale słuchajcie, to jest ten pierwszy krok, który pozwoli roślinie odetchnąć, tak? Nagle tych owadów zniknie mnóstwo i roślina będzie już troszeczkę w lepszej formie, ale nigdy nie usuniemy, słuchajcie, wszystkich larw i wszystkich stadiów rozwojowych, bo jest to niemożliwe, one są po prostu za maleńkie. Dlatego też niestety tutaj uważam, że trzeba wesprzeć się chemią. Okej, można działać w 100% naturalnie, można ją myć takim czosnkiem codziennie przez ileś tygodni. Można kupić dobroczynka, ale dobroczynek Wam zadziała tylko wtedy, kiedy będzie w małej, ograniczonej przestrzeni. Na podworzu na pewno nie, a w domu, kiedy mamy duże przestrzenie, też to w 100% nie zadziała. Więc co? Słuchajcie, jak już mechanicznie mamy to usunięte, to zajmijmy się, słuchajcie, ciężką artylerią, czyli chemią. Środków do usuwania, słuchajcie, przędziorków jest naprawdę mnóstwo. Tak, jest bardzo wiele substancji, bardzo wiele oprysków i ten oprysk niestety robić trzeba, ale trzeba wiedzieć jak. Słuchajcie, jak sobie już kupimy taką Buteleczkę z czymś, słuchajcie, nieważne jaką. Substancji czynnych w takich środkach na przędziorki jest bardzo wiele. Dobieramy sobie, która nam się tam akurat podoba. Trzeba zwrócić tylko uwagę na to, że niektóre są do walki z osobnikami dorosłymi, niektóre są do walki z jajami, niektóre są do wszystkiego. Tak czy siak, słuchajcie, problem z przędziorkiem polega na tym, że on się na wszystko uodparnia. Więc jeżeli mamy sobie taką roślinę zainfekowaną, tak? I robimy ten oprysk prawidłowo. A prawidłowo zrobiony oprysk, słuchajcie, wygląda tak. To ma się lać, słuchajcie, to ma być wszędzie, w każdym zakamarku, ziemia, liście, wszystko ma być po prostu zalane kompletnie, żeby w każdą szczelinę ten środek dotarł. I teraz, jeżeli ten środek zadziała, to na pewno nie na wszystko, na pewno nie na wszystkie stadia i na pewno nie dotrzemy wszędzie, żebyśmy się nie wiem jak starali. Robimy taki oprysk raz, drugi po kilku dniach, w zależności jak tam producent nam zaleca, ja w ogóle zalecam, jeżeli producent pisze 2 ml na 2 litry wody, to dać 2 i trochę tego mililitra, trochę mocniej, dwa opryski i co? Zmieniamy środek. Słuchajcie, kupujemy od razu najlepiej dwa z różnymi substancjami czynnymi, bo jeżeli opryskamy tą samą substancją dwa razy i wydaje nam się, że jest ok, to bardzo możliwe, że za kilkanaście, kilkadziesiąt dni będziemy mieli wylęgnięte kolejne pokolenie, które już będzie na ten środek odporne. One się uodparniają i słuchajcie, jeżeli nie będziemy zmieniać tych środków chemicznych, to stworzymy sobie w swoim domu czy w swoim ogrodzie pokolenie odporne na te środki chemiczne i potem kolejne i kolejne. Dlatego ta walka musi być wieloetapowa. Jeden środek chemiczny, drugi, wycieranie mechaniczne, tak? I odpowiednie warunki dla roślin, które też są bardzo ważne. Co lubi przędziorek? Przędziorek lubi mieć cieplutko i suchutko, tak? Więc wilgotne powietrze, ja wiem, teraz właśnie zimą on się pojawia, bo jest sezon grzewczy i kaloryfery furgają na maksa, powietrze schnie i mimo naszych największych starań bardzo często ten przędziorek się pojawi. Jeżeli mamy go na jednej roślince takiej, to możemy sobie zastosować taki środek doraźny. Wbić sobie dwa patyki na taką roślinę, zaciągnąć sobie wór, o, ojej, dobra, tak, chodź tu. I po dosłownie kilkunastu minutach mamy 90% wilgotności w takim worku. Tak? Jeszcze tutaj mówię, jak sobie nalejemy w ten podstawek wody, ta doniczka nie ma dziur, więc tutaj można, a nalejmy wody, cyk, tak. I postawimy sobie w ciepłym miejscu, to tam zaraz będzie 90% wilgotności, a larwy przędziorka, jak mają wysoką wilgotność, po prostu przestają funkcjonować i zdychają. I o to nam chodzi, słuchajcie, więc można na kilka dni wstawić roślinę w taki worek, ale mówimy tu o jednej roślince, a zazwyczaj miłośnicy roślin mają tego trochę więcej, więc słuchajcie, jeżeli pojawił Wam się przędziorek w domu czy w ogrodzie, Wszystkie rośliny naokoło, nawet jeżeli tego nie widać, trzeba opryskać obligatoryjnie, to w ogóle nie ma dyskusji, bo nawet jeżeli tego nie widać, a go nie widać, to on tam jest. Możecie wziąć lupę i chodzić, sprawdzać i gwarantuję Wam, że znajdziecie na sąsiednich roślinach. Tym bardziej, że to się dziadostwo przenosi z wiatrem, więc nawet jeżeli nie jesteśmy w ogrodzie, tylko w domu, to wystarczy przeciąg. Otworzymy jedno okno, drugie i z jednej rośliny furgnie nam na drugą i mamy kolejne ognisko zarazy. Tak więc słuchajcie, walka z przędziorkiem tylko i wyłącznie wieloetapowa. Podwyższona wilgotność, obniżenie temperatury, opryski chemiczne, usuwanie mechaniczne. I wtedy mamy szansę, słuchajcie, się tego pozbyć. Chociaż ja uważam, że nigdy na 100% się nie pozbędziemy tego, mając dużo roślin, duże skupisko roślin, wszystko w zagęszczeniu i dżunglę w domu. Ale walczyć trzeba, słuchajcie, bo wychowamy sobie pokolenie odporne na wszystko, jeżeli nie przeprowadzimy tej walki do końca. Tak więc zacznijmy od prostych sposobów, od czosnków, od wycierania i tak dalej, i tak dalej, żeby to wytępić do końca. Żeby zniknęły wszelkie objawy, żeby kolejne liście wychodziły zdrowe. Innej opcji nie ma. I słuchajcie, życzę Wam owocnej walki, bo to jest ciężka walka, ale trzeba ją prowadzić. I innej drogi niestety nie ma. Nie ma jeszcze środka, którym po prostu raz opryskamy i to zadziała. Jeszcze takiego nie wyprodukowali, chyba że znacie jakieś sposoby, to ja chętnie posłucham, czekam na komentarze. Jeżeli mi zrzucicie jakiś fajny sposób, ja go chętnie przetestuję, bo ja mam na czym, naprawdę. Walczcie, a ja Wam życzę miłego tygodnia. Trzymajcie się.